Witam wszystkich potem serdecznie, tutaj jest Biedny, zapraszam was na kolejny odcinek League of Legends. Dzisiaj zagram Malphite'em, na topie za chwilę co gdzie, jak tylko kupmy. To i owo standardowo.
Welcome to Summoner's Rift.
Welcome, welcome, dobra, jak sami jestem, a Malphite'em na topie w dżungli Nocturne, nam idzie Yasuo, Ashka, A D Carry i Leona, support przeciwko sobie Draven, Lee Sin, Sion, Morgana i Veigar. A jak sami widzicie, w ogóle nie mamy apeków.
thirty seconds until minions spawn.
To nie za dobrze, no ten Yasuo. No dobra, ja jestem Malphite'em, mam <clears throat> podbicie knock-upa. E, to co, może coś na temat Malphite'a. Bardzo dobry, bardzo dobra postać. E, polecam wam i zachęcam was do grania nim na rankedach na topie. A Malphite potrafi wykierować grę. E, bez kitu. Ja oczywiście zbuduję się full tank. A powiem wam, że takie A D carry bez problemu zdejmę. Oczywiście nie mówię, że na, nie wiem, ulti Q i E. I on się złoży jak zapałka. Aczkolwiek no będę mógł go wyjebać z teamfightu. Q, E, W, tak się maksuje. Można również kupić na Malphite'a na topie pierścień i dwie potki. Tak też nie będzie źle. Ja oczywiście kupiłem ten item. Gdyż mam tutaj Siona i chciałbym na tym topie trochę postać, dłużej niż pięć minut, bo będę farmił, farmił, farmił. Niestety Malphite'em bardzo trudno właśnie mi się last hituje. Ale zobaczymy, co będzie. Sion full tank, ja full tank, ale ja wyeliminuję tego Dravena bez problemu, czy nawet chociażby Veigara. Tak czy siak, zobaczymy, jak będzie, prawda? Malphite jest manożerny, dlatego Gauntleta kupię. Tak czy siak dodatkowo slow się przyda. Jeżeli Nocturne tutaj wpadnie na topa, to będzie bardzo fajnie. Oczywiście go się napisał, że słabym junglerem, no ale... E, jungla... Hmm, nie chcę powiedzieć, że nie jest trudna, no bo jest. E, no ale tam sobie farmić można w tej dżungli, prawda? I gangować wtedy, kiedy nadarza się okazja, także nie przesadzajmy, nie przesadzajmy. Aj, nie zdążyłem. Hm, szkoda. Bo w sumie straciłem jak na razie tylko jednego C S a.
An ally has been slain.
I Nocturne padł nam, bo Lee Sin go zabił tutaj przy krabie. No cóż, bywa i tak. Lee Sin zrobi Nocturna na początku. Później już niekoniecznie.
Ja Siona niestety nie zrobię jeden versus jeden. No ale to nic. O Jesus, właśnie o tym mówię. W ogóle Siona też będę musiał nagrać, wiecie? Bo podoba mi się ta postać. Pewnie dlatego, że lubię grać tankami. Strasznie lubię.
Slain.
Na topie. A, gówno tutaj zashituje.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
No właśnie o tym mówię, nie, tym Malphite'em to będzie naprawdę przekichane lasthitować. Pod wieżą. No nie, no how the fuck. Oczywiście nawet jeżeli na początku um, przegrywacie Malphite'em, tak jak ja teraz, to potem i tak będziecie bestią, także whatever. No nie, znowu to samo. <clears throat> A ja zacznę tutaj od Sunfire'ki. O Jezus, straciłem dużego. Potem wydaje mi się, że zakupię Gauntleta. No, który nie wiem, czy coś działamy. Ale tam sobie go mogę tak trochę poobijać, no ale co to jest? No to dawaj, Nocturne, no na co czeka? A, tam sobie robisz kraba, dobra, to sorry, niepotrzebnie się unoszę. Dlaczego on się bije?
An ally has been slain.
Dlaczego on się bije?
Enemy killing spree.
Killing Spree w ogóle ma Lee Sin. trzy zero, dobra. Lee Sin jaki agresywny. Get the fuck out, pizdo. O, o. No zobaczymy Lee Sin w late game, zobaczymy. A dobrze nie flashowałem za tym Sionem. Bo kiepsko by się to dla nas skończyło. Naprawdę kiepsko. A jakbym dostał tutaj level. Nim sam się cofnął, byłoby naprawdę bosko. Ech, chuj tam. O.
Slain an enemy.
Ja właśnie o tym mówię. Błąd Siona, no. To kolosalne. Nie! Fuck. Dobra, odpuszuję to i się cofnę. No nie, znowu, znowu zostawiłem minionowi trochę H P. Chyba sobie będziemy farmę. No dobra, dupa, jeszcze z tym. E, poczekam jeszcze chwilę na buty. Q, czy coś, ziomuś. Schowaj się za tymi wilczkami. No i Yasuo zrobi? Zrobi. <gasps> Po co flash? Ziom, od czego to masz? Bardzo dobre, dobry shield. No, który na tego niepotrzebnie się cofał. Tu taki trochę błąd. Ale okej. E, dobra, jeżeli chodzi o Malphite'a, Sunfire'ka jest dobra, ponieważ wiadomo, zadaje obrażenia wokół. Magiczne minionom, dzięki temu łatwiej lasthitować.
Slain an enemy.
A! Dobra. Tak się zastanawiam, czy tu Lee Sin za chwilę nie wejdzie?
Has been slain.
Nie, Lee Sin na bocie, dobra. To znowu odpuszuję to i się wtedy a, cofnę. Aj, goddammit, dwa miliony mi przepadły. Wezmę jeszcze jedną falę, bo jest tutaj, tutaj przyjdzie trochę czasu mu, ale to bez znaczenia. Bo ktoś tutaj użył tepa.
E, dobra, sytuacja także wygląda mm, tak, że dobrze, jeżeli bot ma gdzieś... A, poczekajcie, tylko kupię. A, mają smoka. A, no i ping. Jeżeli bot ma gdzieś tutaj warda, a, tutaj albo tutaj, a, użycie tepa i praktycznie sto procent na zabicie przynajmniej jednego tutaj bohatera, no bo dziadek kiedy bot supporta. A wiadomo, zobacz jak wygląda sytuacja. No ulti to ulti jest po prostu wow. W ogóle kiedyś sobie grałem mapę Malphite'em, też spoko. No, tu użyłeś R, a nie użyłeś jeszcze raz R. Ziom. Ziom. What's going on? No, Sion, what the fuck? Tylko nie mam tego fajnego smoka. Mi się za chwilę pewnie mana skończy, znając życie. Ja będę go bijał z kół, a potem jakoś w niego wlecę. Właśnie, jak będę stał z maną wtedy.
An ally has been slain. Has been slain. Enemy has been slain. You have slain an enemy.
No i tak to właśnie wygląda.
Killing spree.
cztery, trzy, dwa, jeden, dawaj, dawaj, dawaj.
Ally has been slain.
Dobra. No i tyle w temacie.
You have slain an enemy.
God damn it. Dobra, żeby Aszka go wzięła, czy ktoś. Aszka go nie potrzebuje. Nie, Aszka go nie wzięła, Yasuo, no bez sens. Yasuo, co ty robisz?
Yasuo, ziomuś, kurde, no. Sorry, ale był mój. Co znaczy sorry, ale był mój? Jakbym chciał, to ja bym zabił tego Veigara, tak? Wchodząc na tutaj w te krzaki, które trochę się bałem. Ale także... O co chodzi? Dawaj, dawaj i tarcza. No dobra. Dobra, nie ma flasha, zawsze coś. osiem lat gra w Lola, to jestem ciekaw. Jestem zajebiście ciekaw, jak wygląda to osiem lat w Lola. osiem lat, wyobraźcie sobie, osiem lat. Oczywiście teraz z I P Boost, dlatego ja gram z osobami,
Has been slain. An ally has been slain.
które, które...
An enemy has been slain. An enemy has been slain.
No i gitara. I teraz ja bym do napisał G T F out, kur... G T F out, kurwa, ale... No ale już nie będę taki, prawda? Dawaj, dawaj, ziom. Robimy tę wieżę, może nam się uda ją zniszczyć, to będzie pierwsza wieża. Także bardzo ważne jest, żeby ją zniszczyć. Napierdalasz do samego końca. Napierdalasz, dawaj, dawaj, Nocturne. Zobaczcie typa. Ciekawe, czy będzie po mnie. No Nocturne, typiarzu, coś się najlepszego narobił.
Ally has been slain.
Dobra, nie będę się cofał. O Jezus, dobra, będę się cofał. No i niestety nam wieża pierwsza padnie. Nie ta, bo Nocturne rzecz jasna nie pomyślał, że skoro ja tankuję, ja mu każę bić w tą wieżę, to powinien ją zbić.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Z tego co dobrze widziałem, dobrze pamiętam i dobrze kojarzę, to Malphite, nie Malphite, tylko Nocturne zablokował stuna Veigara, tak czy nie? A nawet jeśli, to Veigar mógł użyć jakieś kół.
Nie, nie będę go dotykał, chcę mieć tylko asystę.
An enemy has been slain.
Zostaw, już idę. Uważaj, ziom!
Has been slain. An ally has been slain.
O, teraz dupa, nie wiem jak go złapę, nie?
Killing spree.
O.
Shut down.
O Jezus. Spokojnie, Jasu, spokojnie. Coś się flame sypie. Niepotrzebnie, niepotrzebnie. A szkoda, że go Veigara nie zabiłem. No dobra. Bo i tak, prawda? Ja mam tepa gotowego. Sion wypadł od mojego pinka.
An enemy has been slain. Your turret has been destroyed. Enemy rampage. An ally has been slain. Enemy has been slain. Double kill. Ally has been slain.
No i teraz... Gdzie ten Draven? Aj, chuj. Pff, ojejku, jejku, jejku. Tu warda nigdzie nie było w tribuszu, szkoda. No szkoda, szkoda. Dobra, ja się cofnę. Zrobimy tak i zrobimy coś takiego. Niestety ja się mam tepa. Hmm, trochę go tak no, zmarnowałem. Mariuszku, ty już pokazał klasę z tym Yasuo tutaj na bocie. Żeś podpierdolił fraga. Dlaczego Nocturne nie mógł sobie wziąć kogoś łatwiejszego do jungli?
Ally has been slain.
Leo.
Dobra, jest stun. Teraz Aszka powinna uciekać, ale niestety nie ucieknie.
An ally has been slain.
Fuck. W ogóle Yasuo to... Dlaczego go nie ma na midzie? A, to nie ma sensu. Bo tutaj nic nie zdziałamy, Leo, nic. Także to jest gracz, który gra w LoL osiem lat. Wyobraźcie sobie, osiem lat, prawda? Naprawdę, świetny. Widać, widać to doświadczenie. <laughs> Bez dwóch zdań. Nie.
Your team has destroyed a turret.
Nie ma sensu się bić bez A D carry i bez Yasuo. Dobra, Yasuo teraz mi spuszuje, więc... O Jezus, jak najbardziej okej. Ja tam wbił, tylko... No ja wbiję i zginę. <laughs> Tak to będzie wyglądać niestety. A w ogóle sens używa tutaj tepa?
Your team has destroyed a turret.
Nie.
An ally has been slain.
Dobra, dajcie się cofnąć właśnie Morganie.
Has been slain.
No i właśnie, tak to wygląda. I tak dostałem stuna, what's going on? Ojejku, jejku. Nie, to porna gra, to naprawdę toporna gra. Wow. Wow, wow, wow. Oje, już jest po niej. No, Nocturne, że się uruchomił ulti i... Aha, no okej. Nie ma tak mówić, że się słabym junglerem, grając pierwszy raz, czy jakimś, jakąś postacią. Zamiast sobie wziąć jakąś postać, którą coś tam ogarnia i mógłby w dżungli coś ugrać, to nie. Nie. On sobie wziął Nocturna, nie, że jest sobie w dżungli, to wziął Nocturna, którym, jak widać, chyba nigdy nie grał. I tak najlepiej. Wszystko lepiej jest gonić na linię, czy a, coś takiego. Dobra, ja idę na topa, bo tam jest farma. A trochę sto dziewięć farmy w lekko ponad dwudziestej minucie, to nieciekawie, prawda? Mm. A w sumie nawet nie miałem kiedy farmić, bo cały czas się biłem. Cały czas byłem, się biłem, cały czas byłem na bocie.
An enemy has been slain.
Dobra, ja mam double killa, tylko co z tego?
Down. Ace.
Ojejku, co z tego, co z tego? <laughs>
Your turret has been destroyed.
Niepotrzebnie się bili, kompletnie niepotrzebnie.
Your turret has been destroyed.
<laughs> Tu już rage idzie. Ludzie, spokojnie. Może coś się ugra. Moje dobre ulti. Yasuo wpada, Leona ulti. Może Nocturne nawet użyje ulti, a następnie w kogoś tam wleci. Aszka, kolejne ulti, kolejny stun. Także, także, no nie ma się o co martwić za bardzo, no, ludzie. Tylko że mają dwa smoki, szkoda. A szkoda najbardziej mi tego smoka. Oceanicznego. Sion w ogóle diamant, no to, to nie będzie chyba taki tank, jaki być powinien. A lepiej dla nas. Dobra, ja zrobię jeszcze jedną tą falę i się cofnę tam do nich. Bo chłopaki na pewno przegrają z Kretesem na sto procent. O, z drugiej strony chciałbym trochę pofarmić, prawda? To jest trójka graczy. Draven gdzieś tutaj może być. Dobra, wbijam, wbijam, ludzie, wbijam. No ale chyba dacie radę, nie? Mój Boże, nikogo nie zabili.
Rampage.
Bez przesady tylko sobie wypuściłem, żeby go chociaż coś się mobili zabili. Nic, kompletnie nic. Kompletnie. No i co teraz? Tak zwany gra z ośmioletnim doświadczeniem. No nie, no i kolejny się w to właduje. Ojejku.
Ally has been slain. Your inhibitor has been destroyed.
Nie, Leo.
An ally has been slain.
Co idzie na bota? Mądrze, mądrze.
You have slain an enemy. Your turret has been destroyed.
Panowie, tutaj. <laughs> Można nawet powiedzieć, że to jest taka gra z widzami oczywiście. Tylko że taka niezapowiedziana. <laughs> Ojejku, jejku. Ludzie, spokojnie, spokojnie. Ja tego Dravena już jedenaście trzy Bloodthirster. Nie, już na one shota go nie zdajemy. Oczywiście malphite nie zdejmuje, no ale tak naprawdę potrafi bardzo mocno obić. No właśnie. No właśnie, w ogóle my padamy po kolei. One by one, jeden po drugim. W ogóle oni powinni poczekać na mnie, aż ja wbiję pierwszy, potem gdzieś Leo, Yasuo, prawda? Aszka tam gdzieś z tyłu obijała. O, właśnie. Niestety wieża padnie, bo ja tam nie zdążę dojść.
Your turret has been destroyed.
A i a, jedna tylko dla was uwaga, jeżeli gracie Malphite'em. Używacie Q, jeżeli przed kimś uciekacie, bo wtedy e, przeciwnik dostaje slowa, aby movement speeda większego. Ojejku. A, ten Draven jest naprawdę dobry.
An enemy is legendary.
Asze, za dużo gadacie, za dużo gadacie, ludzie. Skupcie się na grze. E, także, co dalej? Na Malphite'cie polecam teraz kupić a, Man's Plate, Dead Man's Plate. Ewentualnie zawsze można kupić a, Omena. I ostatni item to taki standardowy, nawet bym powiedział, e, Guardian Angel.
An ally
To jest naprawdę świetne, jest naprawdę świetne. Ale ją Veigar zdjął, o Jezus.
turret has been destroyed.
Aha, dobra, oni tego sobie nie zrobią.
Ally has been slain.
<gasps> O mój Boże. Odbiłem się od ściany, what the fuck. I ulti poszło Veigara na mnie. G G. E, dobrze, więc cóż, e, to było na tyle. Niestety nie pokazałem się jakiejś tam siły Malphite'a. E, no, jungla do dupy, mid do dupy, nie ma co się oszukiwać, czarować. Za dużo pisali, za dużo pisania, za mało grania, za mało skupienia na grze. A, tak to wygląda, ale Malphite jest naprawdę mocny i ja nim gram na rankadach na topie, tylko nim. Wiadomo, że tam jakiś tam Maokai też się trafi. E, no i Poppy, rzecz jasna. Okej, ludziska, więc cóż, to było na tyle. Standardowo zapraszam do komentarzy, subskrypcji, trzymajcie się, do usłyszenia. Hejos!